Cześć! W dzisiejszym filmie przybliżę Ci troszeczkę tematykę krat handlowych rolowanych. Opowiem o ich rodzajach, opowiem o możliwościach ich montażu, jak również o pewnych właściwościach. Zapraszam. Krata handlowa rolowana. Krata handlowa rolowana składa się z podobnych elementów, jak to ma miejsce w przypadku bramy bądź też rolety. Posiada ona skrzynkę górną, prowadnice boczne, jak i pancerz kratowy, który jeździ góra-dół. Całość konstrukcji wykonana jest z aluminium. Kraty na ogół posiadają profile z dziurkami. Dziurki są w formie prostokątnej, tak jak tutaj widzimy. Mamy dwa rodzaje krat. Kratę małą do mniejszych gabarytów, czyli możemy z niej stworzyć mniejsze szerokości, jak również kratę rolowaną dużą. Relatywnie obsługuje ona większe przestrzenie, czyli mamy możliwość stworzenia większych gabarytów. I w jednym, i w drugim przypadku są to kraty w całości wykonane z aluminium. Jeśli chodzi o sterowanie tymi kratami, to w przypadku kraty małej możemy zastosować sterowanie ręczne ze sprężyną, która pomoże nam podnosić tą kratę. Wówczas łapiemy sobie za rączkę, podnosimy ją do góry i tak samo tą rączką opuszczamy w dół, zamykając ją zameczkiem. Drugą opcją sterowania jest sterowanie automatyczne za pośrednictwem silnika. Silnik podnosi i zamyka kratę samoczynnie. Można sterować zarówno przełącznikiem, jak też pilotami. Pilot daje nam komfort tego typu, że nie musimy podchodzić do kraty, naciskać przełącznika, tylko możemy z odległości przykładowo nawet i dwudziestu do trzydziestu metrów sobie tą kratę podnosić. W przypadku krat sterowanych automatycznie krata posiada w standardzie element taki jak awaryjne otwieranie. Jeśli na obiekcie nie ma prądu, to wówczas możemy sobie podłączyć korbkę i otworzyć tą kratę za pośrednictwem korby. Także tutaj brak prądu jest nam niestraszny. Tak jak wspominałem na początku, kraty dzielą się na kratę małą i kratę dużą. Jeżeli mamy większe powierzchnie, powierzchnię powyżej trzech metrów szerokości, nawet do pięciu metrów, to spokojnie stosujemy wtedy kratę na profilu P E K osiemdziesiąt. Jest to profil grubszy, sztywniejszy, bardziej wytrzymały. Gdzie najczęściej montujemy kraty handlowe rolowane? Najczęściej są to obiekty takie jak galerie handlowe, czyli montaż odbywa się na sklepie. Jest to zabezpieczenie wejścia do sklepu. Dzięki temu, że krata posiada otwory, klienci nawet po zamknięciu sklepu, idąc pasażem, są w stanie zobaczyć ekspozycję, która znajduje się tuż za nią.
Dodatkowo, oprócz montażu w sklepach, bardzo często kraty handlowe rolowane pojawiają się na obiektach takich jak kantory czy też lombardy. Jest to bardzo dobre zabezpieczenie, które, dzięki któremu e, klient, użytkownik takiej kraty czuje się bezpieczniejszy i towar, który jest za tą kratą, również jest bezpieczniejszy. Z racji tego, że kraty handlowe rolowane są w całości wykonane z aluminium, możemy je polakierować na dowolny kolor z palety R A L. W standardzie są to kolory takie jak srebrny, biały, szary, brązowy bądź antracytowy, aczkolwiek, tak jak wspominałem, z racji tego, że są one w całości aluminiowe, to każdy z tych elementów możemy polakierować na naszej lakierni. Jeśli chodzi o aspekt cenowy, to ta krata, z racji tego, że jest ona mniejsza, posiada profil P E K pięćdziesiąt dwa, czyli pięćdziesiąt dwa milimetry wysokości ma poszczególny panel. Jest ona relatywnie tańsza i jej ceny mogą się zaczynać powiedzmy od dwóch tysięcy złotych i kończyć nawet na sześciu siedmiu tysiącach złotych. Jeśli chodzi o tą kratę na profilu P E K osiemdziesiąt, z racji tego, że ten profil jest większy, tego aluminium tam jest więcej, to jej ceny są dużo droższe i tam możemy mieć cenę sześć siedem tysięcy, jak również powyżej dziesięciu tysięcy, z racji tego, że możemy z niej tworzyć większe gabaryty. Pokażę Wam teraz sterowanie kratą za pośrednictwem pilota, który teraz trzymam aktualnie w ręku. Naciskamy przycisk w górę i krata jedzie w górę. W dowolnym momencie możemy zatrzymać sobie kratę, naciskając przycisk stop. I krata nam się zatrzymuje. Potem możemy jechać albo do góry, bądź też naciskając przycisk w dół, jechać sobie kratą w dół, czyli ją zamknąć. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Ci troszeczkę kwestie dotyczące krat rolowanych. Jeżeli nadal masz jakiekolwiek pytania związane z kratą handlową, jeżeli nurtuje Cię, jeżeli masz jakiś problem, nie wiesz, czy krata rolowana jest dla Ciebie, bądź też spełni Twoje oczekiwania, zachęcam do kontaktu z nami. Link będziesz miał poniżej. Nasz dział handlowy chętnie dopasuje rozwiązanie indywidualne bezpośrednio do Ciebie. Zapraszam.